No cóż, przegrali pierwsze spotkanie w tym roku, ale nie ma żadnej paniki, bo Piotr Pawlicki wróci i będziemy mocnej drużyny. I tak jesteśmy mocne, ale trzymamy kciuki za Piotra, żeby jak najszybciej wyzdrowiał i wrócił do nas.
W momencie, gdy stało się jasne, że Pawlicki opuści Leszno i przeniesie się do Wrocławia, najbardziej realne wydawały mi się dwa scenariusze. To znaczy, że albo Peter będzie kontynuował niestety zjazd po prostu, bo te ostatnie sezony nie przystawały do bardzo dużego potencjału tego zawodnika, albo zaliczy spektakularny powrót i zacznie jeździć na poziomie siebie samego sprzed paru lat, z czasów, gdy jeszcze był zawodnikiem cyklu Grand Prix i zajmował 6. miejsce w generalce. To była jeszcze nie tak dawno naprawdę ścisła światowa czołówka.
Uważam, że to był dobry ruch z naszej strony, choć nie ukrywam, że myślałem, że Piotrek szybciej poradzi sobie z wszystkimi problemami, które no, wiadomo było, że miał w tym sezonie. To było dużo zmian. Zmiana tunera, zmiana teamu, tak, zmiana teamu, który go obsługuje i pracuje z nim na co dzień, zmiana środowiska, tak, tutaj przyjście do drużyny we Wrocławiu, tak, i to przyjście na taki troszkę inny status niż miał w Lesznie, bo w Lesznie niewątpliwie był gwiazdą, był liderem drużyny.
On najpierw dostał taki przykaz, że nie powinien od pierwszego momentu odgrywać roli takiego lidera, takiego gościa, który bawi tłum, który jest trochę jak DJ na weselu, że ciągnie za sobą ten tłum, żeby wchodził powoli, że tutaj są inni bohaterowie, że on nie od razu będzie postacią numer jeden, że tu jest Maciej Janowski, który jest legendą klubu, Woffinden, który jest legendą, tu jest Łaguta, który jest mistrzem świata i on na razie nie będzie numerem jeden.
Musi zrozumieć, żeby nie było starcia od razu na początku, tak? Że on tu przychodzi, tak? Ale nie przychodzi jako gwiazda i że przychodzi tu spokojnie się odbudować. Od tego powinien zacząć, tak? Że przychodzi jako zawodnik doparowy, że nic nie musi, nikt od niego nie żąda, żeby woził po 15 punktów, przywiezie 8 też mu nikt nic złego nie powie, tak? Chociaż oczywiście oczekiwania mamy dużo większe i będziemy chcieli, cieszyli się, może nie chcieli, tak? Że jak będzie woził więcej, ale
Tak, Piotrek jest wzmocnieniem, Piotrek jest... wnosi do drużyny nie tylko punkty, o, tak bym powiedział.
Ała! Ta noga to jest...
Chłopaki, kurwa, trzeba iść dobrze. Niech sobie nie myślą. Jesteśmy najlepsi i musimy im to dzisiaj pokazać. Kurwa. Dobra, ciśniemy, chłopaki, spotykamy się po próbie. Come on, boys!
W Lesznie wydarzył się zimny prysznic. Unia, konkretniej trener Baron, przygotował broń, którą stosował jeszcze jak sam był trenerem we Wrocławiu, czyli zrobił tor z jedną ścieżką do jazdy, ścieżką, która zdecydowanie lepiej pasowała gospodarzom niż gościom. Troszkę można powiedzieć, że wrocławianie zostali właśnie pokonani swoją własną bronią z lat poprzednich.
Głównie chodzi o start, żeby ze startu walić, bo może być jedna linia, jak będzie tak padać. O.
No co nie pyknęło nam, no nie pyknęło, no zabrakło, ja wiem, że łatwo to nam tłumaczyć brakiem Piotra, to by było najprostsze, ale chyba nie tylko to, gdzieś po prostu nam się ten mecz rozjechał, gdzieś nam uciekł i błądziliśmy za długo, za długo błądziliśmy i efekt jest jaki jest.
Gdyby w meczu w Lesznie pojechał Piotr Pawlicki, wynik mógłby zakręcić się koło remisu ze wskazaniem na Spartę Wrocław albo Unię Leszno. Niestety wychowanka Leszczyńskiej Unii wyeliminowała kontuzja z finału indywidualnych Mistrzostw Polski z Piły.
No, I think we replaced him a little bit, but it's always better to have the full team.
For sure, it's harder when you have one less rider, but I believe we did a good job to get to the playoffs, even with his injury. And then, when you start the playoffs, then you pretty much start again. So.
Jeszcze jedno kółko i Leszno będzie Wariować, celebrować, otwierać szampany, bo oto dominator, potęga absolutna z Wrocławia przegra po raz pierwszy w tym sezonie. To się dzieje na Smoku, no bo gdzie ma się dziać? Janek Kołodziej, Speedwaya czarodziej, odgryzł się Łagucie, Zengota był trzeci, Leszno wygrywa 4-2, a cały mecz 48-42. Biało-niebieskie szaleństwo na trybunach.
Przytrafiła się ta porażka, chociaż myślę, że na wtedy jeszcze nikomu ona snu z powiek nie spędzała. Co najwyżej stanowiła taki sygnał alarmowy, ale nawet nie czerwone światło, tylko takie żółte, delikatnie migające światełko mówiące: słuchajcie, nie jesteśmy może aż tak mocni, jak nam się wydawało. Nie będziemy mieli idealnego sezonu, w którym wygramy wszystkie mecze jako pierwsza drużyna od lat 50. Przed nami jeszcze dużo pracy, bo w playoffach już taka wpadka powtórzyć się nie powinna.
One good thing about today is we lost, so it's better to do it now and like later in the season. Yeah? So now we can get back to winning the rest of them.
Wynik drużyny wchodzi w tym momencie na plan dalszy, dlatego że zdawałem sobie sprawę, że nawet w najbardziej niekorzystnym scenariuszu drużyna zakończy rundę zasadniczą na pierwszym miejscu, tak? I najważniejsze jest, żeby przywrócić Piotra jak najszybciej drużynie.
Jestem przekonany, że jak Piotr wróci, to możemy się boksować z każdym.
Well done, boys. Hard work.
W sezonie w 2-23 Dan Bewley kończy 24 lata. Zgodnie z regulaminem w składzie drużyny oprócz dwóch zawodników do 21 lat, tak zwanych juniorów pod numerem 6-7, musi się znaleźć zawodnik w wieku do 24 lat.
Ja od początku mówiłem, że przepis mi się nie podoba. Nie podobają mi się sztuczne regulacje. Zobaczcie, ile my mamy tych regulacji. No nie, właściwie jesteś już, prezesi mają tak spętane ręce, bo pod ósemką musi być U23, pod szóstką i siódemką musi być U21 Polak, w składzie musi być jeszcze U24 i jeszcze w tej piątce musi być dwóch Polaków. No to już jest tyle tych regulacji, jak jeszcze zanim wprowadzili to U24, myślę sobie, rety, następna, naprawdę, komu to ma pomóc?
Szczęściem Betard Sparty Wrocław jest to, że mogła obsadzić na pozycji U24 jednego z dwóch najlepszych zawodników w tej kategorii wiekowej na świecie. Jednym jest Dan Bewley, drugim jest Dominik Kubera. Natomiast Brytyjczyk po sezonie 2023 skończył 24 lata i nie można już było tego miejsca U24 przeznaczyć właśnie na Dana Bewleya, dlatego trzeba było dokonać wyboru. Czy rezygnujemy właśnie z Brytyjczyka, co byłoby jednak absurdalne, czy rezygnujemy z Taia Woffindena, czy z Piotra Pawlickiego. No bo raczej o rezygnacji z Artioma Łaguty i Maćka Janowskiego nikt tego w ogóle nie brał pod uwagę i nie ma się co dziwić.
No, to trudna dla nas sytuacja, trudna, no bo wymuszona regulaminem, bo z żadnym z nich naprawdę nie chcielibyśmy się rozstawać. A poza tym te wszystkie spekulacje medialne na pewno nam nie pomagają w takim, no nie dodają wewnętrznego spokoju drużynie.
Przetaczająca się w mediach dyskusja na temat konieczności rezygnacji z Taia Woffindena albo Piotra Pawlickiego moim zdaniem mogła mieć większy wpływ na Petera. Tai Woffinden, co by o nim nie mówić, to jest zawodnik świadomy własnej wartości, który ma już gigantyczne doświadczenie, 3 tytuły indywidualnego mistrza świata mówią same za siebie. On doskonale wie, co jest w stanie dać tej drużynie, wie przede wszystkim, jakie ma wsparcie wśród kibiców. I myślę, że jedyny efekt, jaki wywoływały te pytania, czy Sparta zrezygnuje z niego, czy z Piotra Pawlickiego, u Brytyjczyka to co najwyżej delikatna irytacja. Że po pierwsze, ile można mielić w kółko to samo, a po drugie, halo, przecież jestem Taiem Woffindenem. No gdzie Betard Sparta ze mnie zrezygnuje?
Na pewno kibice we Wrocławiu byli po stronie Woffindena, bo dla nich to jest ikona, legenda. Zresztą Woffinden potrafi kibicami grać, potrafi, <laughs> nawet jak jest gotowy wsiąść na motocykl, to potrafi powiedzieć: o Jezu, ledwo stoję, ale dla was, go Sparta, wsiądę, wsadźcie mnie na motor, będę jechał. No tak się zdobywa serca kibiców, nie?
Powrót Piotra Pawlickiego po kontuzji był naprawdę spektakularny. To jest akurat zawodnik, któremu nigdy nie można było odmówić ambicji, natomiast pojawiały się znaki zapytania co do tego, jak bardzo sportowy tryb życia prowadzi. No miał łatkę imprezowicza, tak po prostu. Nie ma co owijać w bawełnę. Natomiast swoim zachowaniem po tej kontuzji, chęcią jak najszybszego powrotu na tor, tą intensywną rehabilitacją, Udowodnił, że faktycznie on cały czas ma ambicje, żeby doszlusować z powrotem do tej ścisłej krajowej, albo może i nawet w perspektywie światowej czołówki, bo potencjał ma. Jeździecko to jest znakomity zawodnik, ale niestety ostatnich parę lat pokazuje, że co roku czegoś brakuje.
No, jestem zbudowany tym, co zrobił Piotr. Tak? Piotr autentycznie przyspieszył to, czego od niego oczekiwaliśmy, co prognozowali lekarze. Tak? Wydawało się, że 3-4 tygodnie to będzie dobry okres, kiedy on wróci do pełnej sprawności. Natomiast no, mogę powiedzieć tak, to już nie chodzi o te godziny, które spędza u rehabilitanta w zabiegach wszystkich towarzyszących, tak? Bo to myślę, że to 8 do 10 godzin dziennie spędzał, tak? Ale również o takie podejście, bo właściwie to my nie chcemy, żeby jechał w meczu, mówimy spokojnie jeszcze, a Piotrek przynosi zaświadczenia od 3 lekarzy innych, którzy zdiagnozowali go i mówią, że jest gotowy do tego, żeby przystąpić i udowadnia nam, że może jechać, tak? To naprawdę jest bardzo, bardzo budujące, jak widzę, w jaki sposób Piotrkowi zależy na tym, żeby wrócić do drużyny, tak? Że chce ją wspomóc, nie chce jej zostawić samej, tym bardziej, że widział negatywne skutki, bo widział już świetnie, jak wyglądaliśmy jadąc bez niego w Lesznie w 13. kolejce, tak? Że wyraźnie go tam brakowało.
Dzisiaj najważniejsze, żebyśmy to odjechali cało. Nie ma się co tam. The most important thing today is that we are all together up to the meeting. So that's the kind of meeting.
Dużo się mówiło przed tym meczem, że Wrocławiowi kompletnie nie zależy na wygraniu tego meczu, tylko zależy Wrocławiowi na tym, żeby się nie zdradzić z przygotowaniem toru. W związku z czym się nie zdradzili, jak mniemam. Lublin wygrał, ale nikt niespecjalnie się tym przejął, bo jak czytałem komentarze, czy też rozmawiałem z ludźmi po tym meczu, to właśnie dużo opinii było takich: spokojnie, spokojnie, my tutaj zrobiliśmy taki tor, mówię z perspektywy wrocławskiego kibica czy dziennikarza, my tu zrobiliśmy taki tor, żeby oni myśleli, że tak będzie na finał, a tak naprawdę to my sobie zrobimy inaczej i to jest taka pułapka z naszej strony. No, także nie wydaje mi się, żeby ten mecz był jakoś kluczowy, chociaż jak mówisz, może jakaś przewaga psychologiczna po stronie Motoru Lublin po tym meczu.
Ale musimy patrzeć trochę dalej, nie tylko na najbliższe spotkanie, tylko co będzie dalej, tak. Myślę, że zawodnicy z Lublina i tak już bardzo dużo wyciągnęli informacji o naszym torze podczas przygotowania się i zawodów o drużynowe Mistrzostwo Świata czy o drużynowy Puchar Świata. W związku z powyższym ten mecz pojedziemy na torze, który będzie się diametralnie różnił od tego, na czym jeździmy normalnie. Zdajemy sobie sprawę z tego, że to wprowadzi trochę zamęt w głowach naszych zawodników. Zdajemy sobie z tego sprawę, że możemy ten mecz przegrać, chociaż chcielibyśmy go wygrać. No ale cóż, czasami tak się zdarza. Musimy podjąć to ryzyko, żeby za kilka tygodni, kiedy będziemy walczyć z Lublinem, a wszystko na to wskazuje, w finale mieć możliwość osiągnięcia jak najkorzystniejszego wyniku.
Tak jak nie uważałem, że zwycięstwo Betard Sparty Wrocław w Lublinie miało jakiekolwiek znaczenie, tak samo niewielką wagę przykładałem do zwycięstwa Motoru Lublin we Wrocławiu na koniec rundy zasadniczej, ponieważ widać było, że to nie jest nawierzchnia wrocławska.
Myślę, że jest. Jesteśmy po Pucharze Świata, gdzie tutaj wszyscy zawodnicy niemalże lubelscy mogli pojeździć sobie u nas na torze. To na pewno im pomaga, to zdecydowanie.
Słowa zasłona dymna krzyczały z każdej minuty tego meczu. Albo nawet nie zasłona dymna, tylko po prostu trening, sprawdzenie rozwiązań. Pewnie też przy okazji próba jakiejś zmyłki. Wszyscy przecież wiedzieli, że najbardziej prawdopodobnym finałem PGE Ekstraligi jest starcie wrocławsko-lubelskie. Co oznaczało oczywiście, że Lublin jeszcze do Wrocławia przyjedzie i to w perspektywie zaledwie paru tygodni. To nie była perspektywa pół roku, tylko wiadomo było, że pierwszy mecz jest rozgrywany w 14. kolejce między Wrocławiem a Lublinem, drugi będzie po paru tygodniach, gdzie nie było nawet powiedziane, że pogoda będzie jakaś skrajnie inna. Pewnie można było zakładać, że będzie troszkę zimniej, co też oczywiście wpływa na ustawienia motocykla, przygotowanie toru i tak dalej, ale byłoby nierozsądne ze strony wrocławian, gdyby zrobili na ten mecz taką samą nawierzchnię, jak planowali na finał. Ja wiem, że toru nie robi się przeciwko rywalowi, tylko pod siebie, ale są sytuacje, i to właśnie była jedna z takich sytuacji, gdzie jakoś wydawało mi się całkowicie zrozumiałe, że wrocławianie zrobią sobie eksperyment i zobaczą, co z tego wyjdzie.
No co, no, byliśmy u siebie i przegraliśmy, więc ocena nie może być dobra tego meczu. Powinniśmy byli wygrać u siebie. Nie poukładało się. Nie stanęliśmy na wysokości zadania, ale też nie załamujemy rąk. No, spróbujemy znaleźć odpowiedź, dlaczego tak się stało.
Gotowi. Słuchajcie, nie ma słabych drużyn, wy świetnie o tym wiecie, tak? Jeżeli chcemy dojść do końca, to musimy pokazać na to, że te rzeczy, czy ta dzisiejsza, ta słabsza postawa to jest po prostu spadek formy, ale nadal jesteśmy mocni, tak? Że jesteśmy Spartą, że jesteśmy, że tak powiem, drużyną. My ze swojej strony robimy to, co możemy, tak? Tak jak widzicie, zabezpieczamy się na różnego rodzaju wypadki, tak? Zakontraktowaliśmy Anglika, no najlepszy, co był na rynku, jeszcze można było zrobić i trzymamy go w rezerwie zupełnie, tak? Uważamy, że nie będzie potrzebny, tak? Ale jeżeli by cokolwiek się wydarzyło, to chcemy, żeby był, tak? Wzięliśmy młodego zawodnika, jak widzicie, też po to, żeby cokolwiek by się wydarzyło, żebyśmy nie musieli być z dziurą, tak? Tylko żeby, nie, wiadomo, że nie zrobi nam, nie przywiezie 10 punktów, tak? Ale tak jak dzisiaj widzieliście, chłopak potrafi dowieść coś tam, tak? Więc miejmy nadzieję, że wiesz, no to, co możemy my ze swojej strony zrobić, to możemy, tak? Ale wy musicie chwycić i pokazać, że jesteście liderami tej drużyny.